Straszna jest lawina niefajnych skojarzeń związanych z odpadnięciem w pierwszym odcinku Maćka Kurzajewskiego. Pojawiają się takie opinie, że to nie jest program o tańcu, tylko o ludziach i dlatego on odpadł. To brutalne, ale czy w tej brutalności jest prawdziwe?
Bywa prawdziwe, dlatego że rzeczywiście to jest trudno powiedzieć, że to jest program tylko i wyłącznie o tańcu. Śmiem twierdzić, że kiedyś, kiedy to było 17 lat temu, kiedy ja tańczyłam, trochę było więcej tańca. Teraz widzę, że znowu wraca, bo był taki moment, kiedy to było tylko takie show. Mało było tak zwanych linijek tańca. Teraz jest lepiej i ostatnia edycja uważam, że była naprawdę bardzo dobra, bo śledziłam tamtą. Natomiast tak, to jest o ludziach. Są takie filmiki, w których się opowiada o sobie i o tym, jak się trenuje. I te filmiki mają ogromny wpływ na to głosowanie ludzi.
To znaczy, że co, Maciej mógł popełnić błąd, że za dużo o sobie powiedział, czy ludzie mu nie zaufali w jego narracji?
Ja tego do końca nie wiem, bo widziałam tylko jego taniec, ten ostatni taki, bo akurat grałam w tę niedzielę, więc nie wiem, dlaczego on odpadł i rozumiem, że jest teraz bohaterem portali plotkarskich.
Bolesnym, tak.
No i jeżeli tak się dzieje, że jeżeli to jest z takiego powodu, no to trzeba to przeczekać, no to nic tu się nie zrobi na świecie.